Słuchajcie, chciałam Wam przypomnieć o Marriage Allowance, dlatego że wiele osób z tego nie korzysta, a tak naprawdę nie rozumiem dlaczego, bo nie są to wielkie pieniądze, natomiast możemy dostać również wstecz około 1000 funtów, dlatego że możemy aplikować o 4 lata wstecz i wtedy, jeśli ten personal tax allowance nie był użyty, no to oczywiście dostaniemy zwrot pieniędzy. Wczoraj robiłam to klientce, można to zrobić online, można zrobić na aplikacji, którą drukujemy ze strony HMRC, więc ja akurat robiłam w wersji papierowej, bo ta pani nie miała loginów, zresztą ja też wolę wersję papierową. Tutaj wysyłamy to listem poleconym i wtedy można trackować, otrzymali. Ale to oczywiście można też sobie zrobić online, jeśli ktoś ma personal tax account. Więc słuchajcie, jeśli na przykład żona nie pracuje albo pracuje bardzo mało i zarabia powiedzmy 5-6 tysięcy, 5-6 tysięcy rocznie, a mąż powiedzmy zarabia 20, 30 czy tam jeszcze więcej, wtedy oczywiście to żona aplikuje jako ta osoba, która zarabia mniej, i przekazuje 1260 ze swoich personal allowance na męża, ale tutaj, słuchajcie, tutaj nie może być tak, że to jest partner, tylko musi to być związek małżeński, musi to być, musi albo civil partnership zawarty, nie może to być właśnie, jeśli żyjemy, jeśli mieszkamy z kimś w konkubinacie, to już nie działa. Więc to takie tylko szybkie przypomnienie, albo na przykład żona wcale nie pracuje, albo zarabia bardzo malutko, wtedy można przetransferować i jeśli ktoś potrzebuje w tym pomocy, to oczywiście zapraszam tutaj do mojego biura, chętnie pomożemy. Zajmujemy się takimi sprawami od wielu, wielu lat, więc ja akurat klientce wypełniłam aplikację, dołączyłam kopertę zwrotną już z naklejką, gdzie ma to wysłać, wysłałam to pocztą, pani sobie to po prostu podpisze, prześlę listem poleconym i teraz będziemy czekać tylko na kiedy mężowi zmienią tax code, bo w takim przypadku od tego roku podatkowego tax code będzie zmieniony, że będzie płacił troszeczkę mniej podatku, a wstecz, za te lata wstecz najprawdopodobniej przyjdzie czek, bo tam nie proszą o dane konta, tylko wysyłają czek ze zwrotem.